Skrzynka naprawdę bardzo fajna i prawdopodobnie wyląduje ona u mnie na biurku. Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obudowy, o którą wielu z Was mnie prosiło i pytało. Mianowicie Phanteks Eclipse P400, wersja z oknem i dodatkowo jeszcze wersja wyciszona. Panel przedniej obudowy wykonany jest z blachy, na górze i na dole znajdują się otwory wentylacyjne ofiltrowane. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Natomiast za co leci ogromny plus i to Wam zademonstruję, łatwość ściągania tego panelu. Po prostu bajka. Panel również wyciszony, wygłuszony matą bitumiczną, bo jest to, przypomnę, edycja Silent, czyli wyciszona. Zamontowany na przodzie 120 mm wentylator Phantexa, możliwość instalacji do 3 wentylatorów 120 mm lub 2 razy 140 i wsparcie dla chłodnic do chłodzenia cieczą do nawet 360 mm. Później oczywiście sobie sprawdzimy, jakie profile tych chłodnic tam się zmieszczą. I na dole, co również ważne, jest pasek z diodami LED, także mamy podświetlenie, możemy sobie również to podświetlenie rozbudować. O tym za chwilkę również Wam powiem kilka słów. I to, o czym wspominałem Wam wcześniej, panel przedni wyposażony jest w dwa filtry siateczkowe, które w łatwy sposób możemy wyciągnąć i wyczyścić. Także cały przód obudowy jest bardzo szczelnie zabezpieczony przed dostawaniem się kurzu do środka. Panel boczny z oknem plexi, delikatnie przyciemnionym, moim zdaniem idealnej wielkości. Mało tego, jest on jeszcze dodatkowo wyciszany matą bitumiczną. Z tyłu obudowy znajdziemy wentylator 120 mm już zainstalowany w obudowie, jego możliwość regulacji dodatkowo jeszcze w pionie, wycięcia na wyjście na płycie głównej, 7 slotów rozszerzeń wykręcanych, wentylowanych. Co bardzo ważne, kartę rozszerzeń dokręcamy od zewnątrz, także będzie to wiele łatwiejsze do wykonania. Zasilacz montowany na spodzie ofiltrowany, natomiast dostęp do tego filtra jest dość utrudniony, także pokażę Wam go za chwilkę. Panele posiadają szybkośrubki, mało tego, te szybkośrubki są zabezpieczone, także zawsze zostają one przy panelach, nie będziecie musieli gdzieś ich tam szukać. I panele posiadają również takie wypustki, żeby łatwiej było je zdjąć z obudowy. Na dole rzecz jasna znajdziemy cztery nóżki, każda z nich posiada gumowy antywibracyjny pad i o czym mówiłem wcześniej, czyli filtr na zasilaczu siateczkowy, który może być czasami problematyczny do wyjęcia. Na górze znajdziemy spory przycisk power, dookoła niego dioda od zasilania, nad przyciskiem dioda do dysku twardego, dwa wejścia USB 3.0, wejście na słuchawki, na mikrofon, jak i również trzy przyciski, które znajdują się od spodu panelu górnego, do kontrolera obrotów, do zarządzania diodami LED, jak i również przycisk reset. Oraz dwie wyciszone zaślepki. Po ich zdjęciu widzimy, że mamy możliwość zainstalowania do dwóch wentylatorów 120 lub też 2 razy 140 mm. Podam Wam teraz kilka istotnych wymiarów. Długość obudowy około 47 cm, wysokość około 46,5 i szerokość około 21. Co do długości kart graficznych, jakie Wam się zmieszczą w tej obudowie, to uwaga. W przypadku wentylatora zamontowanego jak teraz, czyli wewnątrz obudowy, macie miejsca około 39 cm. W przypadku, kiedy ten wentylator zamontujecie na zewnątrz, czyli między panelem przednim a konstrukcją obudowy, bo taka możliwość również istnieje, macie tego miejsca prawie 42 cm.
Wysokość chłodzeń na procesor do 16,5 cm. Brak wsparcia dla chłodzenia cieczą na topie. Niestety tutaj Wam chłodnice się nie zmieszczą, a to dlatego, że macie za mało miejsca i haczyłyby one Wam o elementy na płycie głównej. Natomiast jest wsparcie i to całkiem fajne na przodzie, na froncie obudowy. Tutaj jest możliwość instalacji chłodnic 120, 140, 240, 280 i uwaga, nawet 360 mm. Natomiast żeby taką chłodnicę 360 mm zainstalować, musicie zdemontować tą tutaj pokrywę blaszaną i również klatki na dyski. To jest dość istotne, bo inaczej nie będzie to możliwe do wykonania. Natomiast profil samej chłodnicy na przodzie to nawet 100 mm. Jak widać, zabudowany jest również zasilacz i klatki na dyski, za co oczywiście leci ogromny plus. Natomiast ta pokrywa jest perforowana, czyli mamy tutaj wentylację i to się przyda z pewnością w przypadku montażu zasilaczy pasywnych. Ja zainstalowałem tutaj pasywnego Enermaxa i z tym problemu żadnego nie będzie. Oczywiście w pokrywie jeszcze macie wszystkie wycięcia, które są potrzebne do podłączenia wszystkich kabelków pod płytę główną. Również na tacce od płyty głównej macie możliwość instalacji sanek do dysków opcjonalnych. Te trzeba dokupić osobno oczywiście. Także do 4 sanek możecie spokojnie zainstalować i poszerzyć sobie wasz magazyn na dane, jeżeli to jest potrzebne. Natomiast śmiem twierdzić, że dwa dyski talerzowe i dwa dyski SSD spokojnie do każdej konfiguracji Wam wystarczą. Miejsca na kable w obudowie naprawdę sporo, około 2,5 cm w zupełności wystarcza, a plus oczywiście jeszcze jest przestrzeń między klatką na dyski a zasilaczem. Co do długości zasilaczy, tutaj spokojnie zamontujecie jednostki 23 cm. Miejsca wprawdzie jest 26 cm, ale pamiętajcie, że każdy zasilacz posiada kable i na to również trzeba przewidzieć miejsce. Klatka na dyski demontowalna, w niej można zainstalować do dwóch dysków 3,5 cala, czyli dysków HDD lub też dwóch dysków 2,5 calowych. Sanki posiadają również takie gumowe podkładki antywibracyjne, za co leci plus. Dodatkowo macie jeszcze dwa miejsca dedykowane na dyski 2,5 cala, czyli dyski SSD, tak naprawdę na tyle tacki od płyty głównej, beznarzędziowo zdejmowane sanki. Przepusty do środka obudowy, dwa gumowane. Niestety są one moim zdaniem za małe, mogły być troszkę szersze. Nie miałbym nic przeciwko temu i zabrakło mi kompletnie tutaj tych wypustek do opasek samozaciskowych na tej części traja płyty głównej. Także to by się z pewnością przydało. Przepusty do kabla EPS, również do opcjonalnych wentylatorów, które można zainstalować na górze obudowy, za co leci plus. Duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze, także chociażby w przypadku zmiany pasty właśnie na procesorze nie będzie konieczności wyjmowania płyty głównej z obudowy. I warto również wspomnieć o tym, że zasilanie do kontrolera jest z kabla SATA, także nie potrzeba końcówek Molex. Drodzy Państwo, czas na kilka słów podsumowania. Skrzynka naprawdę bardzo fajna i prawdopodobnie wyląduje ona u mnie na biurku, co jest chyba najlepszą rekomendacją dla tego produktu i taki też znaczek jej przyznaję. Cena około 400 zł, natomiast to jest cena testowanego przeze mnie egzemplarza, czyli wyciszonego, bo jest to Phanteks Eclipse S, czyli Silent, i dodatkowo jeszcze obudowa z oknem. W zależności od wariantu tej obudowy będą różne również oczywiście jej ceny. Obudowa mimo niewielkich rozmiarów naprawdę przestronna. Zmieszczą Wam się długie karty graficzne na 42 cm, Również chłodzenia na procesorze do 16,5 cm. Szkoda, że nie ma wsparcia na topie dla chłodzeń all-in-one, czy też dla chłodnic do chłodzenia cieczą. Tam się niestety nie zmieszczą. To akurat było miłym akcentem. Natomiast macie naprawdę potężne wsparcie dla chłodnic, jeżeli chodzi o front. Nawet chłodnice 360 mm o profilu do 100 mm spokojnie Wam się tam zmieszczą. Wtedy będziecie niestety musieli poświęcić klatki na dyski, ale tak czy inaczej macie dwa miejsca na dyski 2,5-calowe SSD, gdybyście tylko takich używali. Naprawdę bardzo dużo miejsca na kable. 2,5 cm plus jeszcze oczywiście przestrzeń między zasilaczem i klatkami na dyski. Nie będzie z tym najmniejszego problemu, aczkolwiek minusem jest to, że zabrakło tam tych punktów do przyczepienia opasek samozaciskowych. To moim zdaniem powinno się znaleźć. Takie jest moje zdanie. Kolejna rzecz to podświetlenie. Możemy oczywiście je wyłączyć, natomiast wyłączenie tylko i wyłącznie za pomocą rozłączenia kabelków. Możemy również je rozbudować, także możecie dokupić paski LED do obudowy do środka i podłączyć je pod ten kontroler, także możecie sobie zmieniać kolory. Kolorów naprawdę jest sporo, każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Dodatkowo regulator obrotów, czyli kontroler obrotów trzypoziomowy, 5, 7 i 12 V. Każdy znajdzie również tutaj swoje ustawienia najlepsze dla niego. I powiem Wam szczerze tak, na 5 V oczywiście wentylatory są niesłyszalne, normalna sprawa, żadne nie będą tak naprawdę. Na 7 V bardzo ciche, poziom głośności jaki generowały z odległości 30 cm to około 33 dB przy otoczeniu 31, czyli praktycznie można powiedzieć niesłyszalne. No i 37,8 dB przy pełnych obrotach na 12 V, czyli również bardzo znośnie. Ja testy przeprowadzałem tak naprawdę na tych ustawieniach 7 V, czyli optymalnych moim zdaniem, bo było i cicho, i dość wydajnie. Wykresy tutaj zobaczycie teraz na procesorze 79 stopni Celsjusza, czyli naprawdę niewiele, i na karcie graficznej 72, czyli naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Rewelacyjne wręcz ofiltrowanie, bardzo łatwo zdejmowany panel przedni i tam mamy właśnie dwa filtry na górze, na dole, także łatwo będzie je wyczyścić. Również bardzo łatwy dostęp do filtra na zasilaczu. Szkoda troszkę, że nie mam tutaj filtra magnetycznego tak czy inaczej dołączonego na top. Ja wiem, że są zaślepki wyciszane na topie, natomiast jeżeli je zdejmiemy, zamontujemy tam wentylatory, to przydałoby się filtr dołączony już w komplecie, abyśmy mogli go sobie podmienić zamiast tych zatyczek. Co do minusów obudowy, również oczywiście takie ona posiada, jak mówię, brak tych mocowań do opasek samozaciskowych, również obudowa dość mocno się palcuje niestety. Na szczęście łatwo to wyczyścić. I trzecia rzecz to niestety brak wsparcia właśnie na topie dla chłodzenia all-in-one, chociażby dla chłodzenia all-in-one, już nie mówię o jakichś chłodnicach do budowy z takich systemów, układów chłodzenia cieczą custom, ale niestety tam się żadna nie zmieści, ponieważ będzie kolidowała Wam z elementami na płycie głównej. Generalnie produkt naprawdę moim zdaniem godny polecenia. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.